Dębicka Opera ma już dwadzieścia lat. W tym czasie na dębickich scenach wystąpiło ponad tysiąc trzysta artystów, solistów, muzyków i tancerzy, a wystawiane sztuki obejrzało ponad dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osób.
Minęło dwadzieścia lat, nawet nie spodziewaliśmy się tego, że tak szybko przeleci i mamy na koncie prawie wszystkie opery Stanisława Moniuszki za wyjątkiem Pari, a potem, kiedy brakło nam repertuaru, chyciliśmy się za światowej sławy opery przez Nabucco, Carmen, Napój miłosny, Traviatę, Wesele Figara, Zemstę nietoperza, Poskrzypka na dachu po musical.
W dwusetną rocznicę narodzin wybitnego polskiego kompozytora na scenie Domu Kultury MORS już trzeciego maja zobaczymy Verbum Nobile, sztukę, którą w dwutysięcznym roku Dębickie Towarzystwo Muzyczno-Śpiewacze rozpoczęło swoją przygodę z operą.
Libretto zachowane dokładnie takie, jakie Jan Chęciński napisał, do tego muzykę, czyli całą operę pokazujemy, nic nie ścinamy. Natomiast dopisaliśmy do naszej opery drugie libretto. Obok libretta Chęcińskiego toczyć się będzie na scenę życie ochronkowe sióstr służebniczek. Zawsze robiliśmy taką sytuację, że do naszych oper dołączaliśmy jakieś takie elementy środowiskowe, dębickie.
W jubileuszowym roku działalności Dębickie Towarzystwo Muzyczno-Śpiewacze przewidziało aż dziewięć przedstawień w trzy kolejne weekendy maja. Premiera tradycyjnie odbędzie się w ramach obchodów Święta Narodowego trzeciego maja o godzinie osiemnastej. Kolejne wystawią czwartego, piątego, dziesiątego, dwunastego, a także siedemnastego i dziewiętnastego maja.